trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Czerwona wyzwoliła Ostrawę. W operacji wzięli udział żołnierze pierwszego Czechosłowackiej Samodzielnej Brygady Pancernej, których czołg numer zero pięćdziesiąt jeden tego dnia jako pierwszy przejechał most Rzeszy w stronę Śląskiej Ostrawy. Dziś most ten nosi nazwę mostu Milosza Sýkory. Miloš Sýkora miał być jego wybawcą. Historia ta ma jednak wiele nieścisłości, które reżim komunistyczny przemilczał, budując legendę o tokarzu z komunistycznego ruchu oporu. Według najczęściej przytaczanej wersji wybuchowi mostu zapobiegł tokarz i członek komunistycznego ruchu oporu Miloš Sýkora, który udał się pod most, aby przeciąć przewody. Istnieją także wersje, według których współpracował bezpośrednio z czołgiem numer zero pięćdziesiąt jeden, lecz są one najprawdopodobniej zmyślone. Bedřich Opoczęski, dowódca drugiego czołgu, wspomniał, że pierwszy czołg otworzył ogień z karabinu maszynowego na drugą stronę mostu. W trakcie tego ostrzału ktoś przerwał przewody prowadzące do ładunków wybuchowych. O Miloszu Sykorze nie wiedział nic. Według kilku świadectw most uratowali dezerterujący niemieccy żołnierze. Znany jest konkretnie pochodzący z Bogumina Robert Cysarz, który nie podłączył zapalników, przez co most nie został wysadzony.
Wychwalanie zasług jednej osoby przesłoniło odważne czyny bohaterów z końca wojny. Czy czyn bohatera to ten, który zostaje oficjalnie uznany i opowiadany przez pokolenia?